Wracam na Stary Rynek, gdzie będzie ustawiony kardiobus Serviera, który tak jakoś udaje się nam zawsze sprowadzić go na ten dzień, w którym organizujemy. I w tym roku to się też wiąże z aktywnością pewną miejską, zresztą za chwilę, mianowicie skupiamy się na rodzinnej dbałości e, o serce, więc po prostu nie tylko w sensie profilaktyki, ale po prostu pokazywania jak takich profilaktycznych zachowań całej rodziny. Mamo, tato, dbajmy o serce. Czyli po prostu po, poprzez od dzieci, e, czyli dbałość właśnie od, od, od pierwszych lat życia, w sensie profilaktyki sercowo-naczyniowego, od dzieci, poprzez dzieci aż do rodziców i dziadków. W związku z tym w kardiobusie, który będzie pełnił swoją typową rolę profilaktyczną, badania profilaktyczne, badania, niektóre podstawowe badania dodatkowe, organizatorzy chcą zachęcić do wspólnego rodzinnego zatroszczenia się właśnie o zmianę stylu życia, zmianę odpowiedniej diety, czy też zażywania ruchu. Także będzie można z kardiobusu później rodziną przejść na Wyspę Młyńską, żeby dalej kontynuować zabawę. Dla osób, które nie będą się mogły wybrać, przygotowano, jest strona internetowa w w w Dbaj o Serce, gdzie rodziny no, mogą, znajdą szereg przydatnych porad dotyczących choroby układu sercowo-naczyniowego. W tym kardiobusie będzie, będą tak zwane serdeczne lekcje, gdzie dla dzieci będzie ustawiony specjalny namiot i wszyscy dowiedzą się, jak dbać o własne serce, jak powinna wyglądać profilaktyka u ich najbliższych, czyli rodziców i dziadków.